Witajcie rodacy! Dzisiaj chciałbym wam przedstawić recenzję monitora od firmy A O C model G dwadzieścia cztery sześćdziesiąt P G. Na pudełku, jak widzicie, jest on przedstawiony jako dla graczy, tak więc zobaczmy, jak na tym polu się spisuje. Głównymi atrybutami tego monitora to przede wszystkim moduł G-Sync od Nvidii, możliwość odświeżania obrazu na poziomie stu czterdziestu czterech herców i bardzo niski jednomilisekundowy input lag, a to wszystko jest zamknięte w rozdzielczości Full H D o przekątnej dwadzieścia cztery cale. Pozostałe dane techniczne widzicie w wyświetlonej tabelce, więc nie ma potrzeby, bym o nich wspominał. Warto jeszcze powiedzieć, że wygląd tego sprzętu jest niepozorny, nie ma żadnych ostrych i krzykliwych kolorów czy zakrzywionych krawędzi, ale mimo to jest przyjemny dla oka. Matowe, proste krawędzie w kolorze czarnym zostały podkreślone jedynie niewielką zieloną linią u dołu, symbolizującą chyba współpracę z technologiami Nvidii. Oczywiście wysokość monitora możemy regulować w zakresie no jakieś trzydziestu centymetrów plus minus, a dodatkowo dzięki funkcji pivot możemy obrócić ekran o dziewięćdziesiąt stopni. Przyciski sterujące opcjami monitora znalazły się u dołu po prawej stronie. Te są delikatnie wypukłe, więc łatwo trafić na nie palcem. Dodatkowo na prawej krawędzi znajdują się dwa wejścia. Klasyczne U S B dwa zero oraz czerwony port U S B do ładowania sprzętu, na przykład telefonu. Z tyłu zamieszczono panel, na którym widnieją gniazdo zasilania, wejście DisplayPort, koncentrator oraz dwa kolejne porty U S B, tym razem w wersji trzy zero. Niestety dostęp do tylniego panelu jest dość niewygodny, więc raczej rzadko będziemy korzystać z tamtych portów U S B. Przejdźmy w końcu do testu samego monitora.
Half long over bump,
Ja funkcjonowałem już na leciwym Dellu z matrycą I P S i gdy włączyłem A O C lekko zamarłem.
forty, care right five over crest jump, continue through dip, over crest, past junction, left three long, one hundred, crest jump, right six over crest jump, tightens five long, forty, keep left over crest jump, sixty bump, and caution middle over big jump, and left six one hundred, right six over crest, eighty, through dip, caution crest jump maybe, late six, sixty, square right, don't cut.
Kolory były strasznie wyblakłe i szarawe. Na szczęście szybko ustawiłem w opcjach monitora kontrasty i barwy i już było zdecydowanie lepiej. To samo niestety tyczy się kątów widzenia. Bez idealnego ustawienia wysokości i nachylenia monitora poszczególne detale zaczynają zanikać, jakby były za mgłą. No i cóż, takie były moje pierwsze wrażenia, ale nie ocenia się książki po okładce i tak jest w przypadku tego monitora, bo dalej jest już tylko lepiej.
Into right five long past junction, tightens four.
Całe życie wpatrywałem się w sześćdziesiąt herców i gdy przesiadłem się na sto czterdzieści cztery wręcz zamarłem. To jest zupełnie nowa jakość płynności. Widać różnicę nawet na pulpicie, gdy przyciąga się okienka. Dodatkowo często czytałem wypowiedzi osób, dla których sześćdziesiąt czy sto czterdzieści cztery herce nie stanowiło różnicy. Otóż nie wierzcie im w żadnym wypadku. Tacy ludzie chyba tylko tak mówią, bo nie mieli albo porządnego sprzętu, albo to zwykłe trolle. Każdy bez najmniejszego kłopotu mógłby na żywo wskazać monitor, w którym jest szybsze odświeżanie niż standardowa sześćdziesiątka. Dam sobie za to rękę uciąć.
A jak G dwadzieścia cztery sześćdziesiąt P G sprawuje się w grach? Cóż, krótko mówiąc, spisuje się wręcz wybornie. Szybkie obracanie się nie powoduje najmniejszego nawet smużenia, a modele przeciwników pojawiają się i poruszają bardzo płynnie. Jazda samochodem w Trackmanii czy w Kolinie to również coś, czego każdy gracz chciałby doznać na własnych oczach. No i cóż, tutaj do wspomnianych wcześniej stu czterdziestu czterech herców dochodzi jeszcze technologia Nvidii, w którą ten monitor został wyposażony, czyli G-Sync. Jeżeli jednak jeszcze nie wiecie, na czym polega ta dwuletnia technologia, to w dużym skrócie jest to metoda renderowania i wyświetlania gier aplikacji w taki sposób, aby użytkownik odbierał możliwie najpłynniejszy obraz. Dotychczas za realizację tego efektu odpowiadała dostępna w większości gier opcja V-Sync, która starała się niwelować wszelkie szarpanie. No, ale jak widzicie, w porównaniu z G-Synciem robiła to bardzo nieudolnie. Niestety jest jednak parę ale. Pierwsze primo jest takie, żeby cieszyć się z G-Synca, potrzeba oczywiście karty od Nvidii minimum z serii sześćset. Jednak gorszą rzeczą, by cieszyć się w pełni z stu czterdziestu czterech herców, potrzeba najlepiej właśnie tylu F P S-ów w danej grze. To niestety wiąże się z kupnem bardzo drogiej karty graficznej jak i procesora. Gdy będziemy mieli mniej klatek na sekundę, efekt ten będzie zanikał, a to już nasze oko zauważy. Oczywiście jeżeli gramy w gry typu Counter-Strike, Dota, StarCraft czy Battlefield, gdzie te produkcje nie wymagają mocnego sprzętu i F P S oscylują w granicach stu pięćdziesięciu, wtedy problem znika. No, warto mieć to na uwadze przy kupnie tego monitora, bo jeżeli nasz sprzęt nie dysponuje na tyle dużą mocą, to nie wykorzystamy całego potencjału, jaki drzemie w A O C. Reasumując, częstotliwość odświeżania ekranu sto czterdzieści cztery razy na sekundę plus efekt G-Sync umożliwiają odbiór gier w płynności dotąd wręcz nieznanej. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, grając wcześniej na sześćdziesięciu hercach nie czułem, by obraz był jakoś szczególnie niepłynny albo szarpany, ale gdy włączyłem ten monitor, to zauważyłem bardzo dużą różnicę, którą i wy zobaczycie. Fakt, jest tutaj matryca T N, która może i nie ma najlepszego odwzorowania kolorów, jednak po paru godzinach moje oczy przyzwyczaiły się do innych barw i po tygodniu użytkowania z czystym sumieniem mogę powiedzieć, iż gdybym miał powrócić do starego monitora, to byłby to dla mnie spory ból. Warto jeszcze powiedzieć, że testowany monitor jest jednym z najtańszych na rynku, który oferuje nam zarówno moduł Nvidii, jak i szybkie odświeżanie, ale mimo to kosztuje około tysiąc siedemset złotych. Tak więc zostaje ostatnie pytanie do zadania. Czy warto go kupić? Jak dla mnie absolutnie tak. Jest to naprawdę bardzo dobry i godny każdego gracza sprzęt. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.